Lecz w cichym rytmie pracy, w szeptach przetrwania, wieści zza horyzontu rzuciły cień. Opowieści o nieudanych żniwach z sąsiedniej osady zasiały ziarno niepokoju. Własne doświadczenia z południcą, co duszę porywała, kazały spojrzeć głębiej. Starszyzna lub ta, co znała mowę ziół, stała na pustych polach. Jej wzrok błądził po zaoranej ziemi, co już spała pod chłodem. Czy południca była tylko mściwym demonem, co duszę porywał, czy może szeptem niemal niesłyszalnym była surową strażniczką prastarych praw, tych, co zapewniały równowagę, co chroniły życie? Te rozważania, ciche i głębokie, dobiegły końca, bo cykl pór roku nieubłagany zakończył jesień. Nadeszła zima, osada, co przed chwilą tętniła życiem, teraz spała pod grubą kołdrą śniegu, cicha, niemal zapomniana. Funkcjonowanie jej było zależne od kurczących się zapasów, od szeptów, co niosły obietnice przetrwania. Wszechobecny, paraliżujący zimno wkradało się w każdą szczelinę, w każdą duszę.